Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A właściwie to witam was wszystkich bardzo serdecznie w obiecanym przeze mnie specjalu, który się pojawił no, teraz, a nie wcześniej, kiedy obiecałem. No i słuchajcie, no to jest specjal na dwadzieścia pięć subskrypcji. I no po prostu no specjal, czyli coś takiego specjalnego, co wiecie, jakaś specjalna rzecz, no. Coś takiego, co się zdarza raz na jakiś czas. I to jest właśnie ta okazja, czyli dzisiaj dnia ósmego maja. No. Mój kanał przebył ponad, przebył barierę dwudziestu pięciu subskrypcji już chyba jeszcze w kwietniu. Chyba. Nie chyba, tylko na pewno. Ym, dwudziestego ósmego kwietnia pojawił się vlog na dwadzieścia pięć subskrypcji. dwudziestego ósmego kwietnia. Czyli od dzisiaj dziesięć dni temu. dziesięć dni temu od dzisiaj, tak wyraźnie powiem. No i słuchajcie, no i teraz specjal, tak, po dziesięciu dniach. Akurat taka równiutka liczba. No. I słuchajcie, co bym chciał wam powiedzieć w tym specjalu, no. Nie, specjal jak specjal, tak, wiadomo, że to jakaś rzadka rzecz, ale też tak nie ma, to nie jest, słuchajcie, ten dzień, w którym jakbym mógłbym, mógłbym wam powiedzieć, albo w sumie wiecie co, powiem wam. Ym, kolejna osoba z mojej ekipy Mine Team prawdopodobnie w następnym tygodniu może się pojawić z nią vlog i może wam powiem nazwę tej osoby, znaczy ksywkę, pseudonim. Mm, ale to się, słuchajcie, jeszcze zobaczy, ale mam nadzieję, że tak będzie. Mm, no, najwyżej, słuchajcie, może zrobię zapowiedź, to będziecie wiedzieli. Mm, no i tak, słuchajcie, jeszcze z takich ogłoszeń parafialnych. Coś jeszcze? Chyba nie. Tak już wspominając o tym, że mój kanał będzie miał zaraz trzy miesiące. Pamiętam jeszcze jak miał miesiąc, jak miał dwa miesiące, teraz trzy. Tak jak ten czas leci, nie? Jeszcze pamiętam vloga na pięć subskrypcji, na dziesięć. Nie no. Pierwsze vlogi, pierwsze filmy, pierwsze serie The Virus X Horror Clown. To jest, słuchajcie, złota nostalgia. Złota nostalgia. No i kompilacja reakcji, które może, może, może jeszcze coś jeszcze, wiecie, się pojawi, nie? Kompilacja reakcji, może na maj coś zaplanuję jeszcze. Nowość kolejna.
Ym, może, może. Może nawet w, następ-, w następnym tygodniu się uda, nie wiem, zobaczymy. Czy będę miał czas w ogóle. No ale słuchajcie, mm, specjal na dwadzieścia pięć widzów. Tak wam bardzo dziękuję za no, taką aktywność też na moim kanale. Ponad sześć tysięcy wyświetleń. Jestem z siebie dumny. Jeszcze ponad trzysta trzydzieści filmów zrobiłem. Nie no, to coś pięknego, nie? Naprawdę, słuchajcie, takie rzeczy to u mnie na kanale oczywiście, no. Ym, nic tu więcej dodawać nie muszę. No chyba że Slide, ale on, słuchajcie, śpi, więc no. Słuchajcie, teraz na pewno śpi, ja sprawdziłem przed nagrywaniem, pięć minut przed nagraniem właśnie teraz. Teraz cztery minuty, pięć minut temu, czyli jeszcze minuta jak zacząłem włączyć nagrywanie, sprawdziłem, czy śpi. Tylko usypiałem kołysankę, nawet zaśpiewałem lululu, coś takiego, li li li, la la la. Takie tam rzeczy, wiecie, kołysanki, no. No ale co, słuchajcie, no taki specjal myślę, że jak najbardziej mógł wam się spodobać. No oczywiście to jak vlog wyglądało, ale to wiecie, że ja nie siedziałem, tylko stałem. Stałem, o. Fotel jest tutaj. Więc wiecie. Ja stałem, tak, stałem, nie siedziałem. To jeszcze sobie tak na chwilę uklękłem na podłodze. Mm, I zrobiłem taki jakby, takie jakby schylenie się, ale jednocześnie łapiąc się za kolano. No ale co, słuchajcie, pięć minut, taki specjal. Ym, myślę, że wam się spodoba. Oczywiście link do Dawcia kanału możecie znaleźć w opisie. Wbijajcie do niego, słuchajcie, warto. Stara się chłopak, pomimo że no, pomimo jego wieku małego, to wiecie, że to tak, no, czasami bywa. No ale co, słuchajcie, no, jak mówiłem, do Dawcia link w opisie, może nawet do najnowszego filmu, albo tylko do kanału, słuchajcie, bo już nie chcę ro-, znowu linku kopiować, wklejać do siebie i potem no, na YouTube'a. Po prostu do kanału, tak, bo ja to teraz mam przygotowany, więc no, skopiuję i wkleję. No i ale co, słuchajcie, ja, ja bez przedłużenia jeszcze raz wam dziękuję. Naprawdę jesteście, po prostu uwielbiam was, ci, którzy mnie oglądają, subskrybują, lajkują, komentują oraz udostępniają innym. Oczywiście wielkie serducho dla was. No i co, słuchajcie, ja wam, no dziękuję po raz ta-, ostateczny, słuchajcie, naprawdę nie będę przedłużał. Trzymajcie się, wszystko powiedziałem, to zrobię, no i pa pa.